Hej, tu ja, Spryciarz trzysta siedemdziesiąt dwa, a to jest następna moja druga seria, albo trzecia. Yy, I to będziemy grać na modach, tą serię. I tutaj od razu chcę sobie grzybki zebrać, żeby mieć coś później do jedzenia. No, a więc yy, to będą, yy, to będzie seria na modach W H jeden dziewięć dziewięć trzy. Możecie sobie pobrać, jak ten, jak co. Jakbyście chcieli mi coś doradzić. Kop się, chuju. Ni chuja. Okej, te odcinki nie będą się za często pokazywały, tak jak y, Szybki Dzionek. Bo no po prostu nie mam czasu do nagrywania tego. I proszę powiedzieć, jak zmienić T T. Y, żeby miał w innym miejscu ustawione no życie i takie. I te inne. Osiedlę się tutaj. Tutaj. Okej. Mm. Zaczynamy. Nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek, bo nie mam ciągle czasu, bo się uczę. No, no, ale no, oczywiście ja nagram ten odcinek. To będzie króciutki, bo będzie króciutki strasznie. No i weźmiemy, no, wró- no wezmę się, zacznę uczyć i zrobię lekcję. No, tak jakoś.
Okej. Mm. A więc idziemy jeszcze. Albo nie, nie osiedlę się tutaj. Potrzebuję epicką górę. I z miejscem dobrym. No, ale... Dobra, to... Yy... I spodziewam się zmiany kanału oczywiście, bo... Nie wiem, tak mi nie wychodzi na tym kanale i chcę zmienić po prostu, żeby mieć trochę lepiej. I nie wiem, nazwę nowego kanału możecie mi podsyłać yy, w komentarzach. Możecie mi napisać, jaką nazwę mam sobie zrobić. To wtedy bym był bardzo wdzięczny komuś. I proszę, żeby ja o podpowiedź, jak zmienić ten, no, pasek życia, gdzie indziej ma być. Żeby zmienić na, na podstawowe serduszka i takie. Okej, tutaj już jest to drzewo, które będę potrzebował multum. Ale nie chcę się go zbiera-, z niego zbierać. Więc idziemy dalej i szukamy. Okej.
No nie wiem, bym skończył już ten odcinek, bo mi laguje strasznie. I o, już wiem. Musi być taka wioska, gdzie... I musi być taka wioska, gdzie mamy na przykład... Yy, no, miejscowa musi być taka, że mam w tą wioskę koło siebie. Okej. Okay. Góry jakieś. Chyba cię pojebało, że spadnę. O, tu jest fajny boss. No nie wiem, nie będę was zanudzał tym, co ja teraz robię, więc... To nie są te góry, co ja, takie góry, jakie ja chcę. Tu jest jakaś wioska, wioska, a nie? To nie jest wioska. To jest zamek. Twierdza taka. To jest chyba, to jest chyba idealna miejscowa. Chyba tutaj zamieszkam. A nie, to są te drzewa tylko. Dobra tam. A więc y, jeszcze na razie zmienię na peaceful. Więc może tutaj zamieszkamy. No nie wiem, zobaczę sam. E, tu mamy krówki, a więc y, ja bym już się pożegnał z wami. No to... O, to jest fajne. A więc siema, narapa, cześć.